No dobra, pogadaj coś ty mnie tu.
To ja mówię. Dla testu, cholera. Żeby zobaczyć, jak to idzie, bo żem się zaciekawił, czy będzie różnica z ciotką. O, raz, dwa, trzy. Ola, ola.
No dobra, a masz tu drugą sadelkę na wierchu?
Kurwa, gdzieś tam na półce. Wiesz co, chuja, nie chce mi się... Leń jestem, nie chce mi się tam iść tego. Musiałbym ją ustawić, bo tam suwakami poregulował i za dużo roboty, wiesz. Mnie ta jedna starczy, ja chcę zobaczyć w ogóle, jak to ogólnie przy mojej modulacji z Jacksona wychodzi. Już nieważne przy jakim mikrofonie, po prostu.
No ale weź skikaj po drugą sadelkę, to będziesz miał porównanie od razu.
No dobra, czekaj.
No, to ja pauzuję filma.
No dobra, no to mówię, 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 o. O, Willas nie żyje. No, faktycznie, widziałem informację. No to taka kolej rzeczy. I to ja nawijam, nawijam. Ola.
Rozumiemy, że to jest stara.
No, to jest stara, tak, ta co ja przy ciotce ją miałem.
Dawaj drugą.
Okej, moment. Raz, dwa, raz, dwa. Co się dzieje się, pani?
No, postaw nośną. Dla mnie wsio w paradkę.
A jak to głośnościowo, to tak samo mniej więcej?
Głośnościowo to samo.
No nie wiem, ale jeśli chodzi o modulację, taka jest jakaś między nimi różnica, któraś bardziej sopranem lub któraś basem bardziej daje?
Dla mnie to jest bardzo porównywalne. No wiesz, moje ucho to może z tej kapeńkę, może kapeńkę głośniej, ale to ja ręki uciąć nie dam.
A, czyli mówisz, że teraz nic nie ma. Ty, no bo ja wcześniej, o, jak nic tu nie suwał, to są suwaki ustawione tak, jak żeśmy ustawiali. To kurna panie tego, ja nie wiem, co się działo się, ale słyszałem w radiu sprzęg i na wychyle widziałem.
No, no. Dobra, to ja pauzuję filma, stopuję, wrzucam na kompa i zaraz to na YouTube.
Okej.